A więc wojna.
Pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wojska trzeciej Rzeszy bez wypowiedzenia wojny przekraczają granicę z Polską, łamiąc pakt o nieagresji. Wykorzystując taktykę wojny błyskawicznej, Niemcy realizują zatwierdzony przez Adolfa Hitlera biały plan, plan podboju Polski. Jeszcze na pobojowiskach zmagań wrześniowych rozpoczynają działalność podporządkowane rządowi Rzeczypospolitej Polskiej na uchodźstwie struktury państwa podziemnego. Po przegranej wojnie obronnej żołnierze polscy odbudowują swoją armię w konspiracji. Wielu tych, którzy walczyli we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, angażuje się w dalszą służbę w zorganizowanych oddziałach konspiracyjnego ruchu oporu. Kim byli i jaką rolę w walkach pamiętnego września, a później największej podziemnej armii, która istniała podczas drugiej wojny światowej w okupowanej Europie, odegrali bohaterowie ziemi kieleckiej. Możemy o tym opowiedzieć dzięki odnalezieniu unikalnych materiałów archiwalnych, wśród których znajdują się wspomnienia uczestników tamtych wydarzeń. Bohaterowie tamtego września. Cykl dokumentalny Sebastiana Przybyłowicza i Marka Jedynaka.
Franciszek Ścisło, syn Andrzeja i Tekli. Urodził się dwudziestego piątego listopada tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku w Staszowie w rodzinie robotniczej. Gdy miał trzy lata, wraz z rodzicami poszukującymi pracy wyjechał do Zagłębia Dąbrowskiego. Zamieszkali tam w Strzemieszycach. Do czerwca tysiąc dziewięćset czternastego roku, to jest do wybuchu pierwszej wojny światowej, uczęszczał do szkoły przyfabrycznej. W czasie wojny szkoła była nieczynna, on zaś zmuszony był znaleźć zatrudnienie. Od tysiąc dziewięćset piętnastego roku pracował w zakładach mechanicznych Gliszczyńskiego i w kopalni Kazimierz. W Zagłębiu Dąbrowskim w tym czasie była wielka nędza spowodowana działaniami wojennymi. Gospodarka nie funkcjonowała równomiernie. Nie było zamówień, a więc nie było również pracy.
W roku tysiąc dziewięćset szesnastym powróciłem do Staszowa. Podejmowałem się handlu wszystkim, co tylko przynosiło dochód, aby utrzymać moją matkę, wdowę i dwie siostry.
Zaangażowałem się w tym czasie do konspiracyjnej polskiej organizacji wojskowej. Komendantem mojej placówki był Henryk Skalski z Oględowa. Działalność konspiracyjna w P O W pomogła mi także na innych polach. Od roku tysiąc dziewięćset siedemnastego do tysiąc dziewięćset dwudziestego uczęszczałem na korepetycje u profesora Eugeniusza Przybyszewskiego i profesora Antoniego Dobiszewskiego. Jednocześnie pracowałem w firmie handlowej Opatowsko-Sandomierskiej Rolniczej Spółce Akcyjnej, oddział w Staszowie. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym zostałem przeniesiony do Klimontowa, do oddziału tej spółki rolnej. Pracowałem z małorolnymi rolnikami, organizując skup zboża, który dawał większe ceny za zboża jak na wolnym rynku.
Rozwijający się na ziemi sandomierskiej ruch ludowy powodował, że do aktywności społecznej i politycznej garnęła się coraz większa rzesza młodych ludzi. Z dzisiejszej perspektywy można by rzec, że była to kuźnia wolontariatu. Sam Franciszek Ścisło bezinteresownie i społecznie pracował między innymi w kasach Stefczyka, a także w mleczarniach spółdzielczych, udzielając się w zakresie swoich umiejętności wyniesionych z pracy zawodowej w spółce rolnej. W tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku przeniesiony został do oddziału spółki rolnej w Sandomierzu. W okresie międzywojennym Franciszek Ścisło nie pozostawał bierny także w sferze politycznej. Do tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku aktywnie działał w Polskim Stronnictwie Ludowym Wyzwolenie. Była to chłopska lewicowa partia polityczna. W tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku połączyła się z P S L Piast i Stronnictwem Chłopskim, tworząc Stronnictwo Ludowe. Program polityczny Wyzwolenia nie był zgodny z ideą obozu sanacyjnego. Pomimo odmiennej postawy politycznej od ówczesnych rządów, Franciszek Ścisło do końca dwudziestolecia międzywojennego był aktywny na niwie agrarnej i społecznej.
Tuż przed wybuchem drugiej wojny światowej Franciszek Ścisło został zmobilizowany w drugim rzucie do dziewięćdziesiątego piątego Rezerwowego Pułku Piechoty, który utworzony został dla trzydziestej dziewiątej Rezerwowej Dywizji Piechoty.
Doktor Marek Jedynak z delegatury I P N w Kielcach.
Początkowo oddziały jego dywizji miały bronić odcinka Dęblin-Kazimierz Dolny, ale wraz z postępującym marszem wojsk niemieckich także trzydziesta dziewiąta Dywizja przemaszerowała w kierunku wschodnim w rejon Chełma. Tam weszła w skład Frontu Północnego generała Stefana Dęba-Biernackiego. Żołnierze trzydziestej dziewiątej Dywizji podjęli walkę z nieprzyjacielem dziewiętnastego września w rejonie Pawłowa, Rejowca i Skierbieszowa, a dwudziestego września zaatakowali Niemców w Krasnym Stawie.
Nie zdołali jednak wyprzeć ich z miasta. W kolejnych dniach oddział dotarł w rejon Tomaszowa Lubelskiego, gdzie w dniach dwudziestego szóstego do dwudziestego siódmego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku dołączył do walk w tak zwanej drugiej bitwie pod Tomaszowem Lubelskim. Przegrana wojsk polskich w tym rejonie doprowadziła do częściowej kapitulacji frontu północnego. Część jednostek zdołała jednak odskoczyć i zgodnie z rozkazami naczelnego wodza, marszałka Edwarda Śmigłego-Rydza, kierować się na południe ku granicy rumuńskiej.
W dniu trzydziestego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku zostałem powołany do Wojska Polskiego do dziewięćdziesiątego piątego Pułku Piechoty. Brałem czynny udział w walkach z Niemcami. W okolicach Lwowa zostałem ranny w prawą nogę. Po wycofaniu się wojska w dniu trzydziestego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku przekroczyłem granicę węgierską. Zostałem internowany w obozie Szob. Od października trzydziestego dziewiątego roku należałem do ruchu oporu, pracując przy organizowaniu masowych ucieczek z obozów internowania żołnierzy różnych stopni. Przemundurowani w ubrania cywilne i tym podobne byli wysyłani do zakonspirowanego konsulatu w Budapeszcie celem dalszego przerzutu, by kontynuować walkę z hitlerowcami. W czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku zmuszony byłem opuścić obóz, bowiem miałem być aresztowany. Zostałem przeniesiony do obozu internowanych Leany Falu na polecenie Henryka Sławika, przewodniczącego Komitetu Obywatelskiego do spraw opieki nad uchodźcami polskimi. W Leany Falu nadal pracowałem w ruchu oporu. W sierpniu czterdziestego pierwszego roku przeniesiony zostałem do obozu Cobanka. W obozie Leany Falu i Cobanka przebywali nasi kurierzy, górale, patrioci. Józef Krzeptowski, pseudonim Sroka, Franciszek Krzyżak, pseudonim Drapała, Jan Freiser, Władysław Roj, Musielak i inni. Musiałem się nimi zaopiekować i zorganizować im wygodne kwatery.
Działalność Franciszka Ścisło na Węgrzech była typowa dla większości żołnierzy Wojska Polskiego tam internowanych. Pod egidą wspomnianego Henryka Sławika zorganizowano oficjalne struktury, których celem była pomoc przebywającym w odosobnieniu żołnierzom. Faktycznie głównym zadaniem Komitetu Obywatelskiego do spraw opieki nad uchodźcami polskimi było wydostanie jak największej liczby ludzi do formujących się w czterdziestym roku we Francji polskich sił zbrojnych. Powodowało to, że wraz z oficjalnymi działaniami rozwinęła się doskonale zorganizowana struktura konspiracyjna, której celem było organizowanie ucieczek wszystkim chętnym do dalszej służby.
Szacuje się, że za pośrednictwem komitetu, którym kierował Sławik, zdołano uratować około trzydziestu tysięcy Polaków, w tym około pięciu tysięcy osób narodowości żydowskiej.
W obliczu Boga Wszechmogącego i Najświętszej Maryi Panny Królowej Korony Polskiej kładę swe ręce na ten święty krzyż, znak męki i zbawienia. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim należałem już do Armii Krajowej, Brygada Węgry. Zostałem zaprzysiężony przez zastępcę dowódcy sztabu, pseudonim Luźny, jego prawdziwego nazwiska nie pamiętam. Szefem sztabu był pułkownik dyplomowany Stefan Gołaszewski, pseudonim Kościesza. Ja pełniłem obowiązki łącznika przy szefie sztabu. Wyjazdy do obozów internowanych wojskowych były niebezpieczne. Nie miałem zezwolenia władz węgierskich, a na dworcach odbywały się rewizje przeprowadzane przez żandarmerię i ubranych po cywilnemu gestapowców. Ostatnio byłem przeniesiony do obozu internowanych w Ben i zaraz po zameldowaniu się u komendanta położyłem się do snu. W nocy wpadli szalaszowcy i gestapo z bronią w ręku. Zachowywali się brutalnie. Przeprowadzili rewizję osobistą i w plecaku. Otrzymałem polecenie, abym się nie oddalał z obozu. W parę dni potem zostałem wywieziony do obozu pod Wiedniem. Byłem badany i przesłuchiwany. Robiono mi nago dużo zdjęć. Zostałem wywieziony do Dessau i Aken nad Łabą, do ciężkich robót przymusowych w fabryce Junkersa, która została zbombardowana.
Franciszek Ścisło wolność odzyskał siedemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Będąc już chory, pierwszym transportem wrócił do Polski do Staszowa dwudziestego pierwszego października tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Leczył się u profesora medycyny Tadeusza Tempki w Krakowie. Ze względu na wyniszczenie organizmu podczas prac przymusowych w trzeciej Rzeszy nie był już w stanie podjąć pracy zarobkowej. Jego stan zdrowia pogorszył się w marcu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku po wylewie krwi do mózgu, którego skutkiem było prawostronne porażenie ciała. Pomimo to, będąc inwalidą, zaangażował się w działalność społeczną. Do końca życia brał aktywny udział w życiu kombatantów skupionych w Związku Bojowników o Wolność i Demokrację. Poświęcał dużo wolnego czasu pracy z młodzieżą. Otaczał opieką także innych uczestników ruchu oporu, potrzebujących pomocy moralnej, jak i materialnej. Za swoją działalność odznaczony został między innymi Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski i Medalem Zwycięstwa i Wolności.
Była to audycja Sebastiana Przybyłowicza i Marka Jedynaka z cyklu dokumentalnego Bohaterowie tamtego września. Realizacja i opracowanie muzyczne Tomasz Tamborski. Wystąpili Andrzej Cempura, Mirosław Bieliński, doktor Marek Jedynak z delegatury I P N w Kielcach.
W audycji wykorzystano materiały pochodzące z Archiwum Państwowego w Kielcach, oddział w Sandomierzu.
A kolejny odcinek usłyszą Państwo już za tydzień, teraz za osiemnaście minut dziesiąta.
Radio Kielce. Słuchasz i wiesz.